Witam, pozdrawiam. Oczywiście to nie jest wszystko, bo ponieważ większość jest przy ognisku. Do lasu wziąłem taką łyżkę drewnianą, gdyż ja kocham las. Termos Esbit Fulcrum 1 litra, polecam. Piła Laplander Bahco, siekiera, pamiątka po dziadku. Trzymaj się, dziadek. Nóż, który świetnie krzesze krzesiwo, USM Sekandar. Kubek Helikon-Tex z motywem jelenia i niedźwiedzia, saperka niezniszczalna holenderska z Army World. Plecak holenderski z systemem MOLLE, możemy coś sobie przywiesić, przytroszyć. O, tu od krwi zakrwawione, bo jak krwawiłem trochę. Czajnik Esbit, przechyliliśmy makaron. Zapalarka. Tak się prezentuje płomień. Oczywiście menażka LWP. Pokrowiec od saperki. Tarp. Takie obozowisko pod tarpem. Chciałbym Państwa bardzo pozdrowić gorąco i serdecznie z tego miejsca. No i oczywiście jeszcze rękawice Mechanix Fast Fight. Mają już trochę lat moje, są zużyte, muszę kupić nowe. Chociaż z budowlanego marketu też by były dobre. I tak się prezentuje płomień. No i co, proszę Państwa? Z tego miejsca, pośród szumu drzew, pośród brzus, Włóczykij Filipek rozbujany jest. Chciałbym Was Państwa bardzo pozdrowić gorąco i serdecznie. Darz Bór.